Żeby kampania niestandardowa udała się, musi być niestandardowa, czyli musi być pierwszym wydarzeniem w swoim rodzaju. To musi być coś, co przełamuje konwencję, to musi być coś, co angażuje widza. Dlaczego w Polsce nie ma niestandardowych, wyróżnialnych, spektakularnych kampanii reklamowych? Powiem szczerze, nie wiem. Nie wiem, mogę tylko zgadywać. Może dlatego, że budżety dużych brandów są planowane gdzieś w centralach. Może dlatego, że nie ma zbyt wiele albo jest za mało, ciągle jeszcze za mało odwagi w decydowaniu się na niestandardowe, przełomowe, niesprawdzone działania. Może dlatego, że większość rzeczy, większość komunikacji musi być badana, żeby została wyemitowana. Co może przekonać klientów do niestandardowych akcji marketingowych? Co albo kto? Myślę, że agencje na pewno to jest nasza rola w tym, żeby pokazywać klientom, że można i że trzeba i że tylko niestandardowe media mają szansę przebić się przez klater i dotrzeć do, do ludzi. Na pewno edukacja. Na pewno edukacja i tutaj duży ukłon w stronę pani Natalii za to, że ta pozycja książkowa pojawiła się na rynku, bo wydaje mi się, że to jest jedyna droga, żeby pokazywać, że to działa gdzieś, działa na zachodzie, działa na wschodzie, północy, południu, więc dlaczego, dlaczego ma nie zadziałać to także i u nas?